Siemano, tu ArtPro. Dziś wam pokażę fajny secik do szczurowania mistów. To jest przykładowy 4.0, ale wy możecie mieć jakikolwiek. Od 8.4 do tak najlepiej mieć secik 6.1. Taki 6.1, 6.0, wtedy się najszybciej robi. Więc dzisiaj go wytłumaczę, jak działa. Więc to jest taki one-shotcik, żeby szybko jednego pula zrobić, żeby wziąć boosta i lecimy dalej na następne cooldowny. Tu mam pelerynę Thetfordu, żeby większe obrażenia zadawać. Czapeczka na damage, żeby kiedy spulujemy cały pokój, żeby wszystkich podpalić. Klata na niewidkę, ponieważ kiedy będziemy uciekać, to może się przydać, żeby zmielić przeciwnika, który nas goni. I tutaj mamy najlepsze buty do ucieczki, ponieważ się nie da sperdżować przez czapkę czardzią. Działa to tak, że normalne buty, normalny skill na butach, się najczęściej ma, to tutaj widzicie od razu, kiedy się odpali, to nie można nic z nim zrobić. I to są perdżowalne, a takie, co się można wyłączyć i włączyć w każdym momencie, no to jest na przykład taka, ta kurtka, to można włączyć ją, jesteś w takiej chmurze i można cię bić, ale możesz ją na chwilę wyłączyć, żeby się uderzyć wroga i znowu ją włączyć. Te buty mają coś takiego samego. To za chwilę pokażę, jak to wygląda na takich skillach. I wtedy taki skill nie da się spredżować, więc wybiegniecie, uciekacie. Hop. I typ nie może was spredżować, tak może. I nie uciekniecie mu raczej już, wtedy będą problemy. Tutaj pasywka na rękawicach, tutaj mamy cooldowny. Jak to działa? Bierzemy całego pula, walimy czapkę, E, większość leży, na dobitka W. No i tutaj wszystko leży, bieramy boost albo skrzynkę. Na godzinę od miliona do dwóch można, albo więcej, zależy jak się ubierzecie, jak szybko będziecie robić pulę. Tak od miliona do dwóch można zarobić w godzinę. Na mounta najlepiej mieć albo łosia, albo jelenia. Jeleń tutaj. Według mnie jeleń w ogóle jest najlepszy.
Sakwa może być 4-1, kiedy macie jelenia. Potka na leczenie, żeby się wyleczyć. I tutaj mamy opcjonalnie, według mnie, obrażenie większa szybkość odnawiania. A tutaj mógłby być jeszcze lepszy kapuśniak. Bo jak chcecie, to możecie kupić taki szóstkowy, zjeść go i kiedy ktoś was goni. Albo z HP nie dajecie rady pomiędzy polami, to jest je kapuśniak, a kiedy uciekacie, to jecie kapuśniak, żeby zerwiecie walkę, żeby szybko się uleczyć. To dzisiaj na tyle. Dzięki za oglądanie. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Siema.